Hejka kochani, jak wiecie lub nie, wczoraj było Halloween i jestem ciekawa, co wy w ogóle myślicie o tym święcie i czy je obchodzicie. Ja uważam, że traktowanie tego święta jak zabawa jest fajne. Wiecie, chodzicie sobie z przyjaciółmi po sąsiadach i zbieracie cukierki. Opowiem wam, co u mnie się wczoraj działo, więc uwaga, teraz mały story time. Siedzę se w domu, jest godzina około 18, aż tu nagle na klatce schodowej słyszę krzyki, piski, no po prostu odgłosy dzieci. I tu nagle ktoś mi butem wali w drzwi. Ja mówię: o nie, nie, bachory. A że mój pokój jest od razu przy drzwiach wejściowych, to podbiegam i zaglądam przez tego Judasza, ale oni zdążyli już pójść na górę. Potem za 4 minuty słyszę płacz dziecka. I znowu krzyki. Patrzę przez Judasza, a tam grupka jakichś 8 dzieci w różnym wieku, od 5 do 11 bym im dała. Jeśli zbieracie cuksy, to proszę nie zachowujcie się tak, bo to nie jest fajne. Napiszcie w komentarzach jakieś wasze ciekawe przygody związane z Halloween. A najciekawsze polubię serduszkiem. No to co, teraz rozpoczynamy mood świąteczny. Papa, kochani!